No i siemandero. Dzisiaj mamy tutaj taką drobnicę z tych 5 telewizorów, oto. To jest jeszcze jeden przełącznik z kompresora. No i wstawiamy to na wagę. Wszystko. No i zobaczymy, ile jest w tym miedziuni. Właśnie z tych transformatorków różnych. Ja sobie to tutaj z tych plastików obiorę. Właśnie z tych izolacji. No jak będzie gotowe, to się sobie znowu włączę. Tak ciężko to jakoś dzisiaj wszystko idzie. Po prostu trzeba się tym trzepotać i gryzmolić z tymi małymi transformatorkami, że jakoś dzisiaj trudno to idzie wszystko rozebrać. No to miedź. No trudno, no. Kto nic nie robi, nic nie ma. No, to zawsze rozcinam na połowę. No i potem wydołuję z tego tą miedziuchę, nie? Tutaj. Jak widzicie, te druciki są wszystkie miedziane. Izolację dajemy bokiem. No i gryzmolimy się właśnie z taką drobocizną. Każdy transformatorek jest w takim jakimś, nie wiem czym, to jest kurczę zalane. W takim plastiku oto. No i szkoda to wyrzucić, ponieważ w tym jest też zawsze trochę miedzi siedzi. No jest to nędzna robota, bo to jest takie malutkie. No i trzeba się z tym patolić, z tym właśnie plastikiem. No i tu już raczej nic nie będzie z tego. No i tutaj też jest jakiś kandydat rozbiórkowy. Taki mały, mała szpulka z czegoś. No właśnie te żółte izolacje trzeba wszystko odkręcić. No i wylatuje czasami, jest zwoje takie ładne, jak widzicie tutaj, a czasami nie jest ładne, no po prostu trzeba każdy ten drucik wyszarpać. Ja już to sobie będę jakoś po prostu nożykiem to sobie przetnę, bo to bardzo czasu dużo zajmuje.
No i trzeba to tak rozbierać jakimś sposobem. Sie pobawić raczej. Nie będzie z tego jakoś wiele. Ale kto się nie bawi, nie ma w ogóle żadną miedź, nie? To się bawimy, bawimy, bawimy. Aż jakoś miedź się uzbiera właśnie. Tak. Rozbiórka, rozbiórka. Trudno to idzie. Takie włosy same miedziane wychodzą. No i jest kolejna część wydołowana z miedzi. Właśnie te transformatorki mają taką obudowę właśnie z takiej blaszki miedzianej. No, widzicie sami, jaka obudowa miedziana. Taka blaszka. Tak, blaszka idzie do miedzi. Cyk. No i tu jest taki feryt. Feryt się to nazywa. No i to trzeba po prostu rozwalić, czy też rozdrobnić. Feryt mamy rozkruszony. No i tu jeszcze po środku jest taki. Kurczę, nie idzie to jakoś rozwalić. Rdzeń ferrytowy mamy wyciągnięty. Teraz po prostu ja to przecinam szczypcami na połowę. No i dołuję z tego właśnie. Ja się posypało, kurczę. Posypało się tego tam badzewia. Ja to po prostu wydołuję sposobem takim, że przetnę na połowę, no i tam miedzione z tego tak dołuję takim sposobem. Po prostu powyciągać to wszystko trzeba. Wszystko to jest tak jakoś. Ech, kurwa. To sypie wszystko. No i bawimy się, nie? Z każdym tym zwojem się trzeba po prostu pobawić. Powyciągamy to wszystko, to miedź z tej izolacji. No i mówiłem, że jak będzie gotowe, to się włączę. No ale pokażę wam, jak się to robi właśnie i co w tych małych transformatorkach siedzi. Bo to są transformatorki z telewizorków zazwyczaj, takie małe badziewie.
I trudno to jest do rozebrania. Nie wiem, czy by to wypalić nie było lepiej, ale nie chcę smrodzić sąsiadom. Więc tak sobie po prostu co trzeba rozebrać ręcznie. Ręczna robota, ciężka robota. No ale trudno, no. Każdy gram miedzi dobry, nie? Tak to sobie rozbierzemy tym sposobem. Miedziuszka wpada do miedziuszki. Już się trochę nazbierało, ale odpadów jest z tego sporo, więc ciężko i trudno jest to wydołować wszystko. No i kolejne te małe właśnie zupełnie podobnym stylem zrobimy. Tutaj właśnie z tych transformatorków sobie po prostu ten ferromagnes rozbijamy i wydostawajemy taki stylem na to miedziuchę z tego. Po prostu odwijamy, odszczepiamy i odwijamy tą miedź z tego, nie? Jakoś jakimś stylem, żeby było szybciej. Bardzo trudno to wszystko idzie. A to tu sobie też rozbijamy. Ferromagnes oddzielamy szczypcami. No i ja to zazwyczaj robię tak, że po prostu oddzielam to szczypcami. No i każde to owłosienie trzeba z tego wydostać. Każdą warstwę z tego się odwija. No i zawsze kontynuujemy blaszkę po blaszce i kontynuuje się pracę, nie? Jakoś tak. Musimy to wyszczypać szczypcami. No i każdy ten blaszkę trzeba odwijać. Lub to rozwalamy młotem. No i szybciej potem wychodzi. Widzisz, że te plastiki są już poluzowane prawie wszystkie. No i trzeba po prostu to odwijać powolutku. Czysto miedź wydostajemy sobie z tego takim stylem. Tutaj w tych transformatorkach mniejszych jest właśnie taka warstwa miedziana, gruba. No i to idzie całkiem, całkiem rozebrać szybko. Myślałem, że to będzie warstwowe. Ta izolacja właśnie tam jakoś zalana, no ale idzie to jakoś tako rozebrać. Więc po prostu przecinamy z jednej strony i dołujemy tą miedź tego.
Właśnie tak. Takim sposobem jakimś z tego dołujemy tę miedź. Jeszcze jeden ferromagnes sobie po prostu nożycami zrobimy i cyk. Miedziuszka z tego wyłazi. Całkiem, całkiem sporo, szybko to idzie. No ale jest to upierdliwa praca. Ten, kto nie ma na to nerwów, niech to raczej zostawi lub mi może wysłać paczkę, ja się z tym pobawię i wydołuję z tego właśnie miedź. No, kolejna rzecz gotowa. No jeszcze tutaj badziewie małe. Jakoś musimy też sobie rozciąć. Wszystko tam wpada do tej miedzi jakoś dzisiaj. No i szpulkę wyciągamy. Szpulka jest wyciągnięta. Jeszcze tutaj mamy taki mały badzew. Nie wiem, czy w tym nie jest nic chyba, ale też trochę miedziuszki wypadło z tego. Czasami warto popatrzeć do pośrodka, czy tam coś nie jest. Po prostu przeciąć nożycami. No i czasami wypada trochę miedziuchy. I ostatni kandydat. Tutaj ten mały transformatorek. Cyk. Cyk. Jest to upierdliwa robota. No i też całkiem, całkiem poszło szybko. Da się to miedź z tego wydobywać. Odwijamy z tej cewki właśnie resztę miedziuchy. Głupio to idzie. Głupio i trudno to idzie bardzo wszystko. Jest to taka jubilerska robota. No, czasu wam to zajmie sporo, no ale kto nie robi, nie ma miedzi. Widzicie sami, że tak, my mamy gotowe, rozebrane. Ach, tyle syfu i burdelu zostało nam po tych wszystkich rozebranych rzeczach. Jeszcze parę drucików jest miedzianych. To potem sobie rozbiorę. A idziemy sobie ważyć, ile tego było w tych transformatorkach. Wszystkich tych telewizorków.
No, 103 gramów. Bardzo ładny wynik. Była to robota około pół godziny rozebrania tych wszystkich transformatorków. Widzicie, ile syfu tu wszędzie zostało. Pełno plastików i tych ferromagnesów właśnie. Ferrytów właśnie. Tutaj są te ferryty. No i jeżeli się podobało, możecie zasubskrybować czy dać lajka. Dziękuję, do widzenia.